Starówka.
Zanim rozpoczniemy zwiedzanie Starego Miasta, należy wspomnieć, że dzisiejszy wygląd historycznej Warszawy oraz najstarszych zabytków jest efektem długoletnich rekonstrukcji po tragicznych zniszczeniach wojennych. Budynki zostały przywrócone do stanu sprzed wojny, zachowując wierność stylu i epoki, w jakich powstały. Stare Miasto, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO, otaczają mury obronne zamykające w swoim obrębie Starówkę i Zamek Królewski. Mimo że są w nich przerwy, ocalałe fragmenty robią duże wrażenie. Niegdysiejsza linia obrony miasta przed Szwedami dziś wraz ze średnio autentycznym barbakanem stanowi malowniczy element krajobrazu w tej części miasta. Centralnym miejscem jest niewielki plac, wokół którego roztacza się widok na wysokie, malownicze kamienice przywołujące czasy kupieckiej świetności Warszawy.